Środa, 19 lutego, Malwina Muzyczka, witam i zapraszam na magazyn miejski. A dzisiaj w programie WORD w nowym miejscu, bony dla bezrobotnych, dni otwarte szkół akademickich. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Zamościu buduje nową siedzibę. Jednak tam prawko kandydaci zdawać będą dopiero w 2017 roku. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego zakończył właśnie pierwszy etap budowy nowej siedziby. Wybudowano już place manewrowe na kategorie A, A1, A2 i AM, garaże, ogrodzenie i całą infrastrukturę.
24, czyli w najbliższy poniedziałek, będzie rozstrzygnięcie drugiego etapu. Drugi etap zawiera budowę dużego garażu na pojazdy większe, czyli kategorie A i D, pozostałe ogrodzenie, oświetlenie terenu, chodniki i place manewrowe na duże kategorie.
Jednym z głównych powodów zmiany siedziby jest plan zagospodarowania przestrzennego. Zamojski WORD znajduje się w strefie A0, gdzie nie wolno nic budować ani remontować. Po zmianach wprowadzonych w egzaminowaniu jednośladów nie było wyjścia. WORD w Zamościu nie mógł spełnić nowych wymogów na starym placu.
My w planie zagospodarowania przestrzennego jesteśmy tak usytuowani, że znajdujemy się w tej strefie A0, gdzie nie można nic budować, nic, że tak powiem, więcej robić. Nawet remontów. Do tego należy jeszcze dodać, że budynek nasz, stary, sprzed 30 lat wybudowany, jest ubity płytami azbestowo-cementowymi. Marszałek nakazał nam do 2032 roku zdjąć. Natomiast służby wojewódzkie i miejskie konserwatorskie, prawda, ciągle nam przypominają o tym, że nie możemy nic budować.
Nie wiadomo jeszcze, co stanie się z budynkiem, w którym znajduje się obecnie WORD. Przetarg na jego kupno ogłaszany był już czterokrotnie i jak dotychczas nie znalazł się na niego amator.
Bo takie uwarunkowania są, jakie są i nikt się nie zgłosił. Nikt się nie zgłosił. Będziemy dalej jeszcze to czynić i nie wiem z jakim skutkiem, ale przecież nikt tego nie kupi. Kiedy azbest na budynku, ulica będzie przebiegać, prawda, przez ośrodek. No, obostrzenia służb konserwatorskich są nieubłagalne, więc no nie ma wyjścia.
Pojawił się pomysł utworzenia tam kolejnego parkingu, jednak jego los nie jest jeszcze przesądzony. Budowę nowej siedziby WORD zaplanowano w czterech etapach. Ostatni ma zakończyć się wiosną 2017 roku.
Powiatowy Urząd Pracy w Zamościu udostępnił kolejne narzędzie ułatwiające zdobycie pracy. Powiatowy Urząd Pracy w Zamościu wprowadził do swojej oferty bon szkoleniowy i bon stażowy.
Za pomocą zarówno bonu szkoleniowego, jak i bonu stażowego mogą one same wyjść na rynek, mogą kontaktować się z pracodawcą, a te dokumenty są, można powiedzieć, takim twardą gwarancją tego, że bezrobotny będzie miał finansowane zarówno koszty szkolenia, jak i koszty organizacji stażu u pracodawcy. My ze strony pracodawcy oczekujemy jedynie zatrudnienia takiej osoby na okres minimum 3 miesięcy.
Kolejna nowość to to, że Powiatowy Urząd Pracy w Zamościu otrzymał zgodę ministra administracji i cyfryzacji na realizację zadań punktu potwierdzającego profil zaufany ePUAP.
Uruchomiliśmy od poniedziałku punkt potwierdzania podpisu elektronicznego na bazie platformy administracji publicznej, tak zwanego ePUAP-u. Jest to usługa dodatkowa, którą urząd świadczy, oczywiście bezpłatna. Jesteśmy drugim urzędem pracy w Polsce, który uzyskał zgodę ministra administracji i cyfryzacji na tego rodzaju usługę. Jesteśmy czwartym punktem do potwierdzania właśnie podpisu elektronicznego w mieście Zamościu. Także serdecznie zapraszamy nie tylko naszych klientów bezrobotnych Urzędu Pracy, ale również mieszkańców miasta Zamościa i powiatu zamojskiego.
Wszelkie informacje na temat bonów szkoleniowych, stażowych, a także podpisu elektronicznego ePUAP znajdują się na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Zamościu. Porad i informacji można też zasięgnąć w siedzibie urzędu. Dziś i jutro odbywają się dni otwarte szkół akademickich nowej propozycji edukacyjnej Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji w Zamościu. W ubiegłym miesiącu informowaliśmy Państwa o tym, że w naszym mieście powstają nowe placówki edukacyjne tworzone przez Wyższą Szkołę Zarządzania i Administracji w Zamościu. Będą to Akademickie Gimnazjum i Akademickie Liceum Ogólnokształcące. W tym tygodniu odbywają się dni otwarte tych szkół.
Będzie rozszerzony program nauczania, szczególnie w liceum klasy będą profilowane. Planujemy dwie klasy, jedna o profilu informatycznym, technologie internetowe, a druga klasa o profilu medyczno-farmaceutycznym. A poza tym będzie kadra akademicka zaangażowana w proces dydaktyczny. No i oczywiście nauczyciele dyplomowani, mianowani, nauczyciele z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej.
Dziś i jutro młodzież może zapoznać się z ofertą edukacyjną proponowaną przez WSZiA. W programie m.in. Fizyka na wesoło, gitara bez tajemnic, dlaczego nie warto uciekać z wychowania fizycznego, jak uczeń może poznawać kulturę innych krajów w ramach współpracy międzynarodowej. Dodatkowo kilka konkursów, konkurs na wlepki, wrzutki, konkurs saper, rekrut myli się tylko raz, konkurs Gdzie jest moja wątroba, czyli składamy człowieka.
Wiadomo, są rozszerzone oferty, nie jest tak jak w innych liceach, są jeszcze różne dodatkowe przedmioty. Są rozszerzone, są tutaj dwie klasy nam proponowali, informatykę i technik informatyki i medycyna, farmacja. No i jest to o tyle lepiej, że są właśnie dodane dodatkowe przedmioty.
Wyposażenie szkoły jest nowoczesna, bardziej zadbana niż inne niż widziałam.
Jeżeli chodzi o ofertę edukacyjną.
Znaczy mi tak nie leży trochę, bo chciałam iść na profil ekonomiczny, aczkolwiek jeszcze pomyślę nad wyborem szkoły.
Miesięczny koszt nauki w szkole akademickiej wyniesie 300 zł. Wszystkie informacje o szkole, profilach kształcenia, a także rekrutacji znajdują się na stronach internetowych www.gimnazjum.akademickie.zamosc.pl oraz www.liceum.akademickie.zamosc.pl. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.